Z tego, co słucham, wydaje mi się, że osoby, które nie sieją dezinformacji, tylko przekazują prawdziwe treści, mogą mieć trudniej się przebić, ponieważ wszystko, co przekazują, może być od razu odebrane jako fake news.
Tak, to znaczy przez bardzo dużą ilość informacji cierpimy wszyscy. To znaczy, po pierwsze, cierpią ci, którzy treści tworzą, no bo nawet jeśli treść jest uczciwa, to od razu to na pewno jest jakaś reklama, od razu chcą mi coś wcisnąć i w ogóle na pewno sprzedać i w ogóle nie chcę tego czytać. Ale na przykład to są też rzeczy związane z obszarem cyberbezpieczeństwa, że dostając na przykład bardzo dużo takich phishingowych, czyli fejkowych wiadomości mailowych czy SMS-ów, my potem nie wierzymy w prawdziwego SMS-a, który przyszedł, nie? Że na przykład, nie wiem, mamy jakąś niezapłaconą fakturę albo coś i rozróżnianie tego jest potwornie trudne, a sprawdzanie wszystkiego, czy jest prawdą, jest praktycznie niemożliwe, no bo wymaga on od nas bardzo dużo czasu, może nie specyficznych narzędzi, ale jednak tego dużego zaangażowania. Więc my się po prostu zaczynamy w tym bardzo mocno gubić, tak? I już nie wiemy, co mamy dalej robić.